Czy uważasz, że jesteś dla siebie ważna? Czy uważasz, że ważne jest to, byś miała czas na swoje marzenia i byś miała pieniądze na swoje marzenia i przede wszystkim byś miała energię, żeby te marzenia spełniać? Jeśli uważasz, że jesteś dla siebie ważna i jeśli uważasz, że ważny i cenny jest Twój czas, to zapraszam na warsztat Czas, Pieniądze, Energia, na którym zdradzę Ci sekrety zarządzania czasem oraz pieniędzmi, sekrety również generowania pieniędzy, które, których nauczyłam się od milionerki Eli Brown, u której się uczę od półtora roku. Te rzeczy po wprowadzeniu w moje życie przyniosły mi niezwykłe korzyści. Pracuję mniej, mam więcej energii i choć czasami wpadam w wir stresu czy bieżączki, to jednak doskonale umiem w takich momentach wziąć głęboki oddech i zastosować tak zwane finansowe, energetyczne i czasowe B H P, którym się chcę podzielić. Na warsztacie Czas, Pieniądze, Energia dowiesz się, ile tak, na, ile tak naprawdę warta jest godzina Twojego czasu. Dowiesz się, których czynności należy, które czynności należy usunąć ze swojego życia, zdelegować je po to, abyś faktycznie zajęła się sprawami, które będą pomagać Ci generować swoje pienio-, swoje pieniądze i większy dochód. No i oczywiście dzięki pomocy i współpracy z Apolonią Rdzanek dowiesz się, jak tą energię utrzymywać. Sama jestem osobą, która dużo pracuje i wiem, jak bardzo ważna jest regeneracja naszego organizmu. Ale też wiem, jak bardzo ważna jest regeneracja Twojego portfela. Więc jeśli chcesz zarabiać więcej, mieć więcej, więcej czasu i więcej energii, zapraszam Cię na ten warsztat.